Dzień dobry, tutaj ten Kadimani ze mną jest.
Ja? JJWiki.
I to jest na, przez nas zbudowana mapka parkour. Właściwie to escape.
Ja już idę.
<laughs> Dobra, to ty sobie tam skacz, a ja przeczytam zasady. <clears throat> Nic nie niszcz, e, możesz zbierać tylko glinę. Enderperły to punkty, nie cheatuj, enderperły są do zaryzykowania i have fun! A tutaj jest nasz kanał YouTube do, no wiecie, e, kręcenia let's playów. O, kod cztery trzy dwa pięć sześć. Dobra, no to lecimy.
Zapisz gdzieś.
Dobra. cztery trzy dwa pięć pięć sześć.
Może się przyda.
Proszę, zapisane. Ja się zesem przez tą mapę.
A przy robieniu jej?
Po co wyprodukowaliśmy taką mapę? Ja nie mogę. Dobra, teraz ja.
O. No skacz.
Jest! Dobra, spróbuję dotrzeć do... A, um, z checkpointa. Dobra. Jest! Udało się. Jest!
Jeszcze ten ostatni. Uruchom checkpointa.
Proszę. Muszę się najeść, bo jeszcze zginę.
O nie, tam trzeba doskoczyć.
A ja jakoś umiałem doskoczyć. O tak. Dobra. No jak to ma być?
Jest.
Rany, spróbuję tam doskoczyć.
Jest.
I jeszcze info do tych, co widzą w prawym górnym rogu, to jest moja nowa zainstalowana modyfikacja.
Jest!
Lazy Minimap.
Patrz, jest.
Jak to się tam? What the fuck? Nie pojmuję tego, no. Ja nie mogę.
Mocno to.
Ja nie.
Nie!
Dobra, to widzimy się, kiedy zdążymy to przejść. No, udało nam się przejść tego parkura. Łatwo nie było, ale jakoś przeszliśmy. O, glina.
Szukamy gliny.
No, no, glina.
Drzwi.
O, ender perły. Mam dwanaście.
No mi daj.
Dobra, dam ci połowę. Proszę.
A na parkurze nie było?
Nie, nie było.
Idę sprawdzić.
Proszę. Le leżą tam. Dobra. Ja będę tu szukać dalej. Może to będą jakieś.
Wow.
No. Eee. O, tu jest.
O, tu.
O.
Trzy i trzy. Mam dwanaście.
Ja mam dla ciebie jeszcze... Ja mam też dwanaście.
Tu.
O. O. Eee, dobra. Są, to, są tam?
No, ja mam dwanaście, szesnaście i pięć.
Ej, a...
Ej, a te drzwi jak otworzyć?
Nie było dźwigni?
Jest.
O. Dobra. A teraz pobawimy się w koop. Hmm. Pamiętasz ta... O, tutaj są szyfry. Pamiętasz tamten szyfr? Chwila, cztery, trzy, dwa, pięć, trzy. To ten! O. Rozwaliły się drzwi.
A tu? A to po co?
Nie wiem. Ale się rozwaliły drzwi. Dobra, wywal te drzwi. O, co tu mam? Jak mamy tam dojść?
Chyba Ender. Perła.
Chwila, enderperły. Pudła.
O, o! Będzie boleć.
Dobra, teraz ja spróbuję. O, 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 teleportuj się za, poza mapę. Dobra, to ja spróbuję, okej? Teleport poza mapę. Albo no to. Dobra, teraz ja. Ja, ja. Wait. Żyję. Dobra. Wow.
<laughs> O kurde.
O mój Boże. Dobra, dobra. Leć. No pagadi. Ups.
<laughs> Nie to.
A napisz bring i moje name.
Proszę. Jesteś?
No.
A, to jest. Dobra.
No,
Dobra, że... O, teraz muszę trochę czekać. Ja muszę trochę odczekać. Rany.
a ja od razu na samą górę pójdę. O, o.
Wy... <laughs> Przeteleportowało cię tu.
Ale...
Ja nie mogę. Co za głupa mapa. Wypadniesz poza mapę. Uuu. Dobra, spróbuję. Leć, leć, leć! No! No pogadi! O nie no. O rany, no sam...
Jak stąd wyjść?
A ja za chwilę się zabiję.
Mam pomysł, wełnę. O nie.
Ja nie mogę. No pogadi, ja ci jeszcze pokażę. Nie no. Teraz to mamy dylemat. Nie mamy już kulek Enderpearl. Nie mamy już Enderpearlów. Rany. Dobra, to widzimy się za chwilę na samej górze. No to jesteśmy już na górze. Jakimś cudem się dostać.
A tam co jest?
O, co? No nie wiem.
Koniec? Ale nie zabawa.
Ale nie, ale nie fejdy. To chyba mamy... To wskoczyć! O, psz. Ble.
Glina.
Glina? I co tam jest?
Nic.
Pusta?
No. A zaraz się uduszę.
Pokaż mi to.
O.
Dobra, daj mi. O, pusta.
Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie.
No, komentujcie, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Za ten śmieszny filmik. Epic failowy. Dobra, pa. <laughs> Żartowałem, nie nacisnąłem ten przycisk.
O, patrz.
No dobra, teraz pa.